Opowiem ci o mojej Polsce. O Polsce Mieszka i Chrobrego i jej świetności za Kazimierza Wielkiego. O Kościuszce Kosynierze, co walczył w chłopskim stroju, i o Piłsudskim, co wyruszył z legionami do boju. O tęsknocie poetów Mickiewicza, Słowackiego i Norwida. A wiesz, ta tęsknota to ból i nieustanna myśl o łanach zbóż i smukłych brzozach i wierzbach rosochatych płaczących za swoimi synami. To rozpacz matek i ojców, rozdzierający krzyk ziemi polskiej, rodzicielskiej, znękanej, starganej, zszarpanej strugami krwi polskiej zwilżonej. Chodź, opowiem ci o dzieciach wrześni i o pamięci polskiej mowy w codziennym pacierzu i o tym, co tacy jak ty i ja robiliby nie przetrwała, by nie zginęła, byś ty mógł żyć.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. To tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić. Ten święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos umieli rzucić swój życia los. Za ojców groby, za trzeci maj. Jest takie miejsce, taki kraj. Z pokoleń trudu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nadejdą dni. Dopomóż Boże i wytrwać daj. Tu nasz Miejsce, tu nasz kraj.
W pożodze ognia, krwi, ulewie, pod niebem zimnym i wysokim, przez obcą ziemię, krok za krokiem, idę ku tobie i wciąż nie wiem. Daleki czy też bliski kres, kiedy ustami stęsknionymi z językiem przypadnę do mej ziemi, świętej od potu, krwi i łez. Chyba do Boga strzelać w niebie, podpalać obce łany zbóż. Nie mogę już, nie mogę już, ojczyzno moja, żyć bez ciebie.
Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba. Tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie winą jest dużą popsować gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą. Tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wyznanie, bądź pochwalony. Tęskno mi, Panie, i do rzeczy innej, której już nie wiem, gdzie leży mieszkanie równie niewinnej. Do beztęsknoty i do bezmyślenia, do tych, co mają tak za tak, nie za nie, bez światło cienia. Tęskno mi, Panie. Tęskno mi owdzie, gdzie któż za mną stoi? I tak być musi, choć się tak nie stanie przyjaźni mojej. Tęskno mi, Panie.
Taką nam ciebie wróżyli pieśniarze, których duch ogniem wyżyny porywa, że przyjdziesz we krwi zrodzona, krwią żywa, w szczęku oręża i w armat rozgwarze. Taką nam byłaś z ojców obietnicy, tleconej w długie zimowe wieczory, z ciemnych objawień dziada Wernyhory. I w snach męczeńskich katorżniczej ciemnicy, i w snach poległych w samotnym kurhanie, w snach, którym jedno jest imię – zmartwychwstanie.
Trąbki bojowej rozlegną się surmy i wokół rozebrzmi już broń. W tę ciemną noc czarną, a czasem pochmurną, ułani znów siądą na Hej, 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 ułani znów siądą na koń. Towarzysz popręgi przyciągnie okrzynę, przyjaźnie uściśnie ci dłoń. Skinieniem pożegnasz kochaną dziewczynę, roztańczy się pod tobą koń. Hej, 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 roztańczy się pod tobą koń. I razem w ordynku pójdziem do ataku, za Polskę i honor się bić. Bo taka natura jest w każdym Polaku, bez wolności trudno mu żyć. Hej, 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 bez wolności trudno mu żyć. Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrześć mowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam Germanił. Orężny stanie hufiec nasz, duch będzie nam hetmanił. Pójdziem, gdy zabrzmi złoty róg, tak nam dopomóż Bóg, tak Dopomóż Bóg. Nie damy miana Polski zgnieść, nie pójdziem żywo w trumnę, w ojczyzny imię na jej cześć podnosi czoła dumne, odzyska ziemię dziadów wnuk. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Wiązankę złoży pan poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pan Dariusz Piontkowski wraz z przedstawicielami Prawa i Sprawiedliwości. Wiązankę złoży przedstawiciel wicemarszałka województwa podlaskiego, pana Walentego Koryckiego, pani Małgorzata Bazyluk.